Dzień dobry. W dzisiejszym odcinku będą farmerskie metody na jesienne i zimowe choroby, czyli co robię, jak żyję, jak działam, co jem, jak się zachowuję, żeby unikać tych chorób. I bardzo dobrze mi się udaje, to już zgłębiam ten temat od dwudziestu lat, od dziesięciu na farmie i mam nadzieję i wierzę, że będzie ten odcinek dużą inspiracją dla wielu. Dla innych będzie upewnieniem się w tym, co już wiedzą, co słyszeli, co w końcu chcieliby zacząć praktykować, żeby być zdrowsi i silniejsi. No a dla innych będzie to zupełnie nowy obszar, nowe horyzonty. Zapraszam. Najpierw w skrócie, o czym będzie ten odcinek. Ja kocham spędzać czas na dworzu. Świeże i zdrowe jedzenie. Sen. Głodówki i niejedzenie kolacji. Eee, kiszonki. Hartowanie ciała. Chodzenie na boso dla mnie to jest temat wielowymiarowy. Smaganie się chłodem. Przesadna sterylność. Kwestie takie psychologiczne. Strach. Zabobony. Przekonania. Propagandę, programowanie. Praca z przyrodą, przebywanie z przyrodą pomaga, aby zachować harmonię ciała, umysłu i ducha, żeby być zdrowszym, bardziej zbalansowanym. Sen. Sen u mnie to jest absolutnie fundamentalna pozycja, jeżeli chodzi o zdrowie. Zdrowy organizm będzie wtedy, kiedy będzie wyspany, zregenerowany. Świeże i zdrowe jedzenie. Podjadam z krzaków, czy prosto zbieram warzywa, czy owoce prosto na polu i je po prostu tam podjadam. Można się zakrztusić, jest taki pyszny. Bardzo lubię. Generalnie jem bardzo dużo owoców i warzyw, staram się przez cały rok i wydaje mi się, że to jest bardzo znaczące, chociaż też na pewno nie mniej znaczne jest to, że to jest biożywność, że to jest zdrowa żywność, że ona jest nieprzetworzona, że ona jest turboświeża. Zobaczcie, jak mały procent całego sklepu stanowi ta część warzywno-owocowa. Cała reszta to są przetwory, które mogą leżeć na półkach często latami. No to już nie jest taka super żywność. Polecam jeść dużo owoców i warzyw. Głodówki i niejedzenie kolacji. W naszej, jak i w wielu kulturach, prawdopodobnie we wszystkich, jedzenie ma ogromne znaczenie. Jedzenie wspólne, spotykanie się na jedzenie. Często ono jest trochę nadużywane i się obżeramy tym jedzeniem, zamiast po prostu zjeść. Ale zauważcie, że w innych kulturach, jak i w innych religiach również występuje post. Post jest jakby taką częścią naturalną. Nie przypadkiem, bo przecież post, czyli takie głodówki na przykład małe, służy po to, żeby ten organizm oczyścić, żeby system trawienny, układ trawienny miał trochę odpoczynku, a tym samym Zaczyna się inny proces i zaczyna się proces trawienia jakichś zbędnych tkanek czy komórek, które mogłyby w wyniku kumulacji mogłyby nam zaszkodzić i powstają z tego jakieś różne dziwne choroby. Dlatego polecam, żeby oddać kolację dla wroga, zacząć też próbować jakieś może takie małe, jednodniowe głodówki, żeby się oczyszczać. A spójrzcie na przyrodę też. Zwierzęta czy ludzie naturalnie jak, jak są chorzy, to nie chcą jeść, bo po prostu organizm sam potrzebuje nie zużywać tej energii na trawienie, chce się sam oczyścić z tego, co jest zbędne. Eee, kiszonki. Chyba każdy słyszał już o zbawiennych właściwościach kiszonek. Ja jem ich dużo, bo mam duży ogród i dużo kiszę. I ogórki, i kapustę, i eksperymentowałem ostatnio z brokułami, i marchwią. I czuję, że to naprawdę mi robi dobrze. Kiszonki są bardzo łatwe do robienia i jeżeli chcecie zobaczyć na przykład, jak ja je robię, podpatrzyć, jak to proste jest, to zapraszam zobaczyć e, ten materiał. Spędzanie czasu na dworzu całym rokiem. Dużo czasu, dużo oddychania świeżym powietrzem, dużo ruchu, czy to uprawiania sportów, czy to pracy w ogrodzie. Zróbmy eksperyment. Spróbuj nie oddychać przez trzy minuty. No właśnie, teraz już rozumiesz, jak bardzo ważny jest tlen, jak ważne jest powietrze, jego jakość, sposób oddychania, głębokość oddychania. A do głębokość oddychania, czyli zdolność, ta wydolność płuc, no to jest związana z kondycją, więc warto w ogóle ruszać się, żeby to wszystko tam działało. Jeżeli te, te, te nasze organy mięśnia są zastojałe, tam nie dociera tlen, no to naturalne będzie, że, że to nie będzie działać prawidłowo. Tlen to fundament, więc warto chodzić na spacery, warto się ruszać. Ja kocham spędzać czas na dworzu. Nawet z założenia moje pole nazywam moim domem, moim rajem, mój ogród, mój sad. To jest miejsce, gdzie spędzam właściwie większą część dnia, od wczesnej wiosny do późnej jesieni. Ta jakość powietrza też jest ważna, żeby była w domu. Dlatego polecam kosztem nawet obniżenia temperatury w tym pomieszczeniu, jednak wietrzyć, żeby tam było dużo świeżego powietrza. Hartowanie ciała. Jak już mamy te zdrowie, no to warto by było o nie zadbać i je wzmacniać, a nie spoczywać na laurach. Hartuje się stal, hartuje się roślinki, sadzonki. Jeśli jesteś ogrodnikiem, to wiesz, że takich sadzonki, która sobie rosła w domu w cieple, nie można po prostu wystawić na dwór. Trzeba ją stopniowo przyzwyczajać do chłodu. I tak samo będzie z człowiekiem, z jego organizmem. Jeśli nauczysz organizm, że trzeba być po prostu, wytworzysz tą odporność, no to te problemy takich chorób typowo przeziębieniowo-chłodowych zażegnasz bardzo łatwo.
A teraz taka mała autoreklama. Wiosną zadzwonił do mojego kolega, mój Andrzej, i mówi: Maciek, fajny masz kanał, czy masz Patronite'a? Ja bym chciał być twoim patronem. Ja mówię, no nie mam, jeszcze nie zakładałem. Na razie jeszcze nie wytworzyłem wystarczającej ilości kontentu wartościowego i tak dalej. Tłumaczę się mu, a on mówi, no co ty opowiadasz, człowieku? Zakładaj tego patrona, ja będę twoim pierwszym patronem i się tym nie przejmuj, niech to ludzie zadecydują. No i założyłem wiosną tego patrona, gdzie możecie mnie wspierać. Więc jeśli doceniasz takie treści, które robię, no to zapraszam do, pana, do patrona, tam link będzie pod filmem. Dziękuję. Chodzenie na boso dla mnie to jest temat wielowymiarowy. Technicznie rzecz biorąc, chodząc na boso, pozwalamy spłynąć jakimś napięciom elektrostatycznym na naszym ciele, które wynikają z naszego stylu życia, czyli że plastikowe dywany, plastikowe ubrania, brak kontaktu z ziemią, praca z komputerami i tak dalej. Jak te napięcia spłyną z organizmu, to w moim odczuciu ja się czuję wtedy cudownie. Rzadko mi się zdarza to, bo ja z reguły chodzę na boso, ale jak mi się zdarzy, że przez kilka dni nie chodzę, to wtedy czuję takie totalne ukojenie. Te, takie napięcie z ciała po prostu całkowicie schodzi. To była taka techniczny aspekt. Drugi techniczny, taki bardzo wytłumaczalny, to będzie po prostu e, hartowanie ciała. Jeżeli chodzisz trochę jednak wiosną, jesienią, kiedy ziemia jest chłodniejsza, no to możesz hartować stopy. Oczywiście, znaczy stopy i całe ciało. Oczywiście nie ma co tutaj przesadzać i nagle robić sobie jakiegoś e, zawodów, kto dłużej. Trzeba to robić sukcesywnie i jeśli jednak przekroczysz tą granicę, że te zimno poczujesz, że ono jest dla ciebie szkodliwe, bardziej niż pozytywne, no to leć szybko do domu, wygrzej nogi w gorącej wodzie w misce, aż to się poczujesz, że to zostało oddalone, że to się zredukowało. Zresztą tego typu metoda działa również w odwrotną stronę, bo jeśli poparzysz się, to lejąc później lodowatą wodę na tą część ciała, która poparzona, to jeżeli robisz to kilka, kilkanaście minut i w zależności od poparzenia możesz zredukować skutki, skutki poparzenia nawet całkowicie. Z trzeciej strony te chodzenie na boso dla mnie jest takim wymiarem trochę duchowym. Ja traktuję ziemię jako matkę, jako źródło życia, jako świadomy, duży organizm, inteligentny, który też potrafi podejmować różne decyzje. Tylko że on z natury tego, że jest bardzo stary i bardzo duży, to te decyzje nam mogą się wydawać, że one są, e, że ich nie ma, no bo one trwają niekiedy długo. E, Może zajmuje jej to sto lat, czy, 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 czy pięćdziesiąt, żeby jakąś e, odpowiedź dać na nasze działania, ale dla, dla, dla takiej istoty, która ma miliardy lat, no to te dziesięć to są jakieś sekundy, więc nie jest wcale taka wolna z drugiej strony. No niemniej, ona nas karmi, ona nas poi, daje nam schronienie, daje nam ubranie, daje nam wszystko.
Smaganie się chłodem. I jak przychodzi jesień, to jest taki newralgiczny moment. To wtedy właśnie w telewizji masz reklamę, że uważaj, bierz tablety, piguły, bo wszędzie jest więcej bakterii, ludzie są, mają słabszy system odpornościowy, no mają słabszy, no bo go nie hartują. Opowiem wam, jak ja to robię. Mianowicie przychodzą chłodniejsze dni, to pozwalam, żeby ten chłód docierał do mojego ciała. Oczywiście w rozsądny sposób, żeby moje ciało podążało za porami roku, żeby ono rozumiało. Czyli zaczynając od chodzenia na boso, to wciąż jeszcze nie ubieram się tak ciepło, pozwalam się e, pogodzie mnie przechładzać, czy przewiewać troszeczkę. To wszystko robię oczywiście z umiarem. Moja granica jest może troszeczkę dalej niż wasza, może dużo dalej, ale tylko wynika z, mm, z tego, że robię to regularnie i mam bardzo dobre nastawienie pozytywne do tego, bo wiem, że to jest słuszna droga i że mi krzywda się nie stanie. No ale nie przekraczam tej granicy. A gdybym przekroczył, no to znowu ciepły prysznic, do łóżeczka, dobre jedzonko i wygrzać się i znowu z powrotem na dwór. Przesadna sterylność. Są takie badania, które pokazują, że dzieci wychowane na wsi, e, które mają kontakt z większy kontakt ze zwierzętami, z glebą, z bakteriami, co by nie powiedzieć z gównem, no ale na wsi jak są zwierzęta, to te gówno jest wszechobecne gdzieś tu albo tam. Są zdrowsze i silniejsze, mają silniejszy układ odpornościowy. Jest jeszcze kwestia na przykład porodów. Kobiety, które rodzą em, w sposób naturalny, a nie przez cesarkę, no to jeżeli to dziecko przechodzi przez te drogi rodne, no to już ma kontakt pierwszy z jakąś, z jakimiś tam bakteriami i takie dzieci są zdrowsze. I mamy większy kontakt z przyrodą, tą zdrową przyrodą, no to nasz system immunologiczny jest silniejszy. Ale tak sobie wyobrażam, że ten układ odpornościowy to jest jak każdy inny układ, który jeżeli jest pobudzany do działania, no to on jest, staje się silniejszy. Jeżeli nie musi nic robić i nie musi walczyć, to staje się słabszy. Stajemy się słabsi, jak nie robimy różnych rzeczy. Jak pobłażamy sobie i uciekamy od nich. Tamte rzeczy mogły wydawać się bardzo oczywiste, które przedstawiłem, a teraz przejdziemy do takich bardziej mniej, <laughs> bardziej mniej oczywistych, czyli kwestie takie psychologiczne. Strach. Ciąg dalszy w kolejnym odcinku w niedzielę o dziesiątej. Jeśli doceniasz takie treści, które robię, no to zapraszam do, pana, do patrona, tam link będzie pod filmem.